Jeżeli się robi to, co się lubi, to jest praca staje się zabawą. Tak? Dlatego ja dzisiaj do Was przychodzę i chciałabym Wam pokazać, że naprawdę warto się uczyć tego, co byście chcieli w życiu robić. Trzeba zacząć od podstawowych rzeczy ogólnej wiedzy, przechodząc krokami do każdych kolejnych etapów życia i nauki.
Już zaczęłaś?
Ważny jest wygląd, ważne jest, co mówimy, ale ważne jest też, jak mówimy. Czyli
Poniżej seria żartobliwych zdań.
Krecie, skryj wstyd swój w krecie i robocie, bo cię bociany utopią w błocie.
Krab na garb się drapie, kruchą gruchę ma w łapie. Pop popowi powiada, że chłop pobił sąsiada.
Na karbie się karbie, kurą, kurę mam w łapie.
Media Expert jest tu. Ceny, ceny w dół. Pralka Bosch 244 zł taniej.
Nie działa, dziura dziurę zatkała.
Krab na garb się drapie, kruchą gruchę ma w łapie. Pop popowi powiada, że chłop pobił sąsiada.
Jeszcze deszcz chodząc leszcze, jeszcze leszcze, pieszczą kleszcze.
Dzień dobry, powiem wam o najlepszych piłkarzach na świecie. Jest taki jak Cristiano Ronaldo, on jest napastnikiem.
Pozwólcie, że przedstawię pogodę.
Pogoda bardzo zła.
W Warszawie i w Krakowie są ulewne deszcze,
W nocy będzie mały wiatr.
A w Poznaniu ogromny wiatr, który aż zrywa dachy.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o pandach. Pandy żyją w Chinach,
a jedzą bambusy.
Wyglądają o tak.
Dzień dobry Państwu, PandaTV, witam w PandaTV. Jak ma Pan na imię?
Wolodymyr.
Panie Wołodymirze, skąd Pan przyjechał?
Z Ukrainy.
Bardzo dobrze. Teraz sytuacja ciężka na Ukrainie, ale proszę powiedzieć, czy pana bliscy są bezpieczni?
No tak.
Pana bliscy są bezpieczni, to bardzo się z tego powodu cieszymy. Czy w Polsce panu się podoba?
Tak.
Polska jest bardzo pięknym krajem i my bardzo lubimy, tutaj nam się wciął jakiś bohater biało-czerwony. Bardzo się cieszymy, że możemy pomóc Ukraińcom i witamy w Polsce.
Dziękuję.